Słuchajcie, robię szybki materiał dla Was, żeby pokazać nową wersję Bartona Rally. Niedawno weszła nowość od marki Barton. Widzieliście prezentację, widzieliście liczne filmiki. No i zostaje przyjęta nowa dostawa, mechanik składa. No i już mi na poziomie przygotowania tego pojazdu do ekspozycji na sklep mówi, że coś jest inaczej skonstruowany przód. No i macie przykład, zobaczcie, jak się zmienił przód w Bartonie Rally. Jeśli chodzi o pozostałe elementy, wszystko zostało takie same, ale pamiętajcie, w Bartonie Rally mieliśmy tutaj w pierwszej wersji taki krótki, ale dziób był. Tutaj mamy już przód, zobaczcie, jak to wygląda, podobny do chyba Morbidelli, więc tutaj już te motocykle wszystkie będą tak wyglądały. Lampa oczywiście LED, są gmole, ale można pokazać to z tej strony mniej więcej.